Języki naturalne, takie jak na przykład polski, rosyjski, angielski, francuski, związane są z konkretnymi grupami etnicznymi, z konkretnymi narodami. Powstały one poprzez rozwój tych grup ludzkich, niejako w sposób naturalny. I tak, kiedy myślimy o języku polskim, pierwsze, co nam przychodzi do głowy, jeżeli chodzi o użycie tego języka, to nasuwa nam się, że językiem polskim posługują się Polacy. Językiem rosyjskim posługują się przede wszystkim Rosjanie, językiem czeskim Czesi i tak dalej. Ale istnieją także języki sztuczne, takie jak na przykład esperanto. Nie możemy powiedzieć, że dany naród posługuje się językiem esperanto. Języki sztuczne zostały w sposób świadomy, zaplanowany, wymyślone od początku do końca bądź w jakiejś części przez danego człowieka albo przez grupę ludzi.